Miałem wtedy około 12 lat. To, co się wydarzyło, prześladuje mnie do dziś. Wychowywałem się z tatą w niedużym mieszkaniu w bloku. Byłem zapalonym graczem World of Warcraft. Każdą wolną chwilę spędzałem przy komputerze. Tak samo było i tego nieszczęsnego dnia. Był czwartek. Tata przez cały tydzień pracował na popołudniową zmianę, co oznaczało, że po szkole będę miał cały wieczór na granie. Wróciłem do domu, rzuciłem plecak, wziąłem obiad do biurka i odpaliłem grę. Czas pędził. Zanim się obejrzałem, była już 23. Pora, o której tata zwykle wracał. Nagle usłyszałem, że ktoś wchodzi po schodach. Zgasiłem monitor, zsunąłem się do łóżka i przykryłem kołdrą, udając, że śpię. Drzwi wejściowe zaskrzypiały, klik. Włącznik światła w przedpokoju. Krok za krokiem, prosto do salonu. Zwykle tata rzucał tam torbę i szedł pod prysznic. Tym razem zatrzymał się przy moim pokoju. Zawyły stare zawiasy. Drzwi uchyliły się powoli, a do środka wlała się smuga światła z korytarza. Pomyślałem, że sprawdza, czy śpię i zaraz odejdzie. Minęła minuta, potem druga. Wciąż stał w progu nieruchomo. Oddychałem równo, udając sen. W pewnym momencie usłyszałem kroki, bardzo powolne, ostrożne. Kierowały się w głąb pokoju, do fotela, który stał może metr za moimi plecami. Wyobraziłem sobie, że uważa, żeby nie nadepnąć na jakąś zabawkę. Krok, przerwa, krok, przerwa. Wreszcie usiadł, cicho, jakby tonął w gąbczastej tkaninie. Zapadła cisza, tak gęsta, że słyszałem tylko własny oddech. Skupiałem się na nim, żeby brzmiał naturalnie. W głowie przewijały się pytania, co on robi, dlaczego tak? Może robi to częściej, tylko zwykle już śpię? Powieki zaczęły mi ciążyć i wtedy metaliczny brzęk kluczy. Zamek w drzwiach wejściowych zaskoczył, ktoś wszedł do mieszkania. Zamarłem. Jak to? Co się dzieje? Wtedy usłyszałem głos taty. Dlaczego światło w przedpokoju się świeci? Serce przyspieszyło, jakby gnało do gardła. Kto siedzi za mną w fotelu? Drzwi do mojego pokoju uchyliły się szerzej. W progu stanął tata, ten prawdziwy, w kurtce, z torbą. Wyskoczyłem z łóżka, wybiegłem na korytarz i zacząłem krzyczeć, że ktoś jest w domu. Histeria nie do opisania. Pobudziłem pół piętra. Tata obszedł mieszkanie dwa razy. Jeden z sąsiadów poszedł z nim. Obaj zapewniali, że nikogo nie ma, że wszystko jest w porządku. Kiedy oddech wreszcie wrócił mi do normy, usiedliśmy w salonie i opowiedziałem mu wszystko krok po kroku. Wzruszył ramionami. Powiedział, że to musiał być sen. Nie umiał jednak powiedzieć, jak sen włączył światło i uchylił moje drzwi. Następnego dnia tata wziął wolne, żebym nie był sam. A 2 dni później wpadł na pomysł, który okazał się najlepszym lekarstwem. Pojechaliśmy do schroniska i adoptowaliśmy psa.
Od tamtej pory mój towarzysz przesypia ze mną każdą noc. I choć do dziś nie siadam tyłem do tego fotela, łatwiej mi oddychać, kiedy słyszę spokojne chrapanie mojego nowego, najlepszego przyjaciela. Skoro nadal nie uciekłeś, to znaczy, że jesteś już jednym z nas. Zostaw suba oraz lajka. Pomaga nam to tworzyć dla ciebie kolejne historie, a tobie niczego nie przegapić. Nowe odcinki w każdy piątek o 18:00. Był piątkowy wieczór. Wróciłem z pracy, rodziców nie było. Wyjechali na imprezę znajomego poza miastem. Cały weekend dom miałem dla siebie. Po całym tygodniu nie zamierzałem gotować. Zamówiłem pizzę, rozłożyłem się na kanapie i przeglądałem memy w telefonie. Po mniej więcej 10 minutach usłyszałem wyraźne kroki na zewnątrz. Za szybko jak na dostawcę, pomyślałem. Dźwięk przesuwał się spod jednego okna w stronę drzwi wejściowych. W domu miałem zgaszone światła, więc ktokolwiek to był, nie powinien mnie widzieć. Podszedłem do wizjera, nic, czerń. Na zewnątrz świeciła lampa, więc coś musiało zasłaniać pole widzenia. Nachyliłem się ponownie i zrozumiałem. Patrzyłem prosto w czyjeś oko. Wyrwał mi się krótki, niekontrolowany dźwięk strachu. Niezbyt głośny, ale ktokolwiek był po drugiej stronie, musiał go usłyszeć. Po sekundzie rozległo się pukanie do drzwi. Odruchowo zapytałem, kto tam? Cisza. Chwilę później drugie pukanie, mocniejsze, pizza. Niemożliwe, za wcześnie. A jednak skąd wiedział, że zamówiłem? Zajrzałem do wizjera jeszcze raz. Znowu czarno, jakby ktoś przycisnął do niego materiał albo palec. Poprosiłem, proszę się odsunąć, nic nie widzę. Kroki cofnęły się o 2-3 metry, ale mężczyzna stanął poza polem wizjera. Postanowiłem, że nie otworzę, dopóki nie zobaczę, z kim rozmawiam. Coś tu było nie w porządku. Zabrzęczał telefon, który zostawiłem na kanapie. Kierowca z pizzerii był na dojeździe. Poprosiłem, żeby się nie rozłączał i zerknął, czy ktoś kręci się pod drzwiami. Po chwili powiedział, że widzi gościa w czarnej bluzie z kapturem. Nie na mojej posesji, tylko na chodniku kilka metrów dalej. Nikogo więcej w okolicy. Odebrałem pizzę i na szybko streściłem dostawcy, co się wydarzyło. Poradził, żebym zadzwonił na policję i odjechał. Zostałem sam w salonie. Jadłem i zastanawiałem się, czy to zgłaszać. Co ja powiem? Że ktoś pukał do drzwi? Wypowiedziane na głos brzmiało głupio. Stwierdziłem, że nie będę robił z igły wideł. Obszedłem dom, sprawdziłem zamki i okna. Było późno, więc poszedłem spać. Tylko że od tej pory byłem wyczulony. Za każdym razem, gdy obracałem się z boku na bok, zerkałem kątem oka na okno. Zamknąłem nawet drzwi do sypialni, czego nigdy wcześniej nie robiłem. Obudził mnie dziwny dźwięk z zewnątrz, jakby ptak stukał w blaszany dach garażu. Nie pasowało to do niczego, co znałem. Uniosłem głowę, nasłuchiwałem. Ucichło i wtedy w okno wleciała cegła.
Szkło pękło z trzaskiem, odruchowo cofnąłem się na łóżko. Bez wahania chwyciłem telefon i wybrałem 112. Kiedy czekałem na połączenie, usłyszałem szybkie kroki oddalające się w ciemność. Zgłosiłem wszystko dyspozytorowi. Dopiero wtedy zauważyłem, że do cegły przyklejona była kartka. Na niej krzywo i grubym markerem: zapłacisz za to, co zrobiłeś. Policjanci przyjechali szybko. Pierwsze pytanie, czy zaszedłem komuś za skórę. Sam już o tym myślałem. Jasne, człowiek czasem zatrąbi, czasem wejdzie komuś przed nos w kolejce, ale nie potrafiłem wskazać nikogo konkretnego. Przeszukali teren, spisali notatkę, obiecali, że przez całą noc i jeszcze kilka kolejnych będą kierować patrole na moją ulicę. Minęło już ponad 2 tygodnie. Nic więcej się nie wydarzyło. Tylko że ja wciąż nie potrafię odetchnąć. Oglądam się za siebie. Zasypiam późno i przysięgam. Nigdy więcej nie spojrzę przez wizjer. Wydarzyło się to na początku maja w ubiegłym roku, kiedy rodzice obchodzili 20. rocznicę ślubu. Z tej okazji wzięli kilka dni wolnego i wyjechali. Ja byłem wtedy w trzeciej klasie technikum informatycznego. Spędzałem długie godziny przy nauce i programowaniu. To było nie tylko szkołą, ale i moim hobby. Dlatego majówkę zamiast z kolegami przeznaczyłem na pracę nad jednym z projektów. Mieszkam w dwupiętrowym domu, a mój pokój jest na górze. Z tyłu posesji rozciąga się mały lasek, który widzę przez okno. Z przodu jest ulica, po bokach domy sąsiadów. Trzeci dzień w domu, zupełnie sam, mijał tak samo jak poprzednie. Wstałem w południe, coś szybko zjadłem i usiadłem do komputera. Po kilku godzinach zrobiłem przerwę. Przechodząc obok okna, odruchowo spojrzałem w stronę lasu. Wydawało mi się, że przy jednym z drzew stoi człowiek. Dziwne. Nie prowadzi tam żadna ścieżka, nigdy wcześniej nikogo tam nie widziałem. Sam też tam nie chodzę. Na parapecie leżała lornetka, którą kiedyś kupiłem na wycieczce. Chwyciłem ją i przeskanowałem teren. Pusto. Pomyślałem, że może to sarna, która już uciekła. Nazwijcie mnie paranoikiem, ale aż do zmroku, ilekroć przechodziłem obok okna, patrzyłem w tamtą stronę. Po długiej pracy wybiła 1:00 w nocy, prysznic i spać. Taki był plan. Kiedy wychodziłem z łazienki na parterze, kątem oka zauważyłem, że lampka na podwórku właśnie zgasła. To model na czujnik ruchu. Nocą często zapalała się bez powodu, więc machnąłem ręką, a jednak podszedłem sprawdzić, czy wszystkie drzwi i okna są zamknięte. Były. Uspokojony wszedłem na górę i położyłem się do łóżka. Zasnąłem od razu. Po chwili jednak obudziłem się bez wyraźnego powodu. Próbowałem przewrócić się na drugi bok i wrócić do snu. Coś nie dawało mi spokoju. To było irracjonalne, ale czułem, że coś jest nie tak. Po około 2 minutach usłyszałem na dole dźwięk upadającego przedmiotu. W głowie szybko przeleciałem listę rzeczy na parterze, które mogły huknąć. Nic nie pasowało.
Usiadłem na łóżku. Wstać czy nie wstać? Iść sprawdzić czy udawać, że to nic? Ciekawość wygrała. Otworzyłem drzwi, na wprost schody w dół, po prawej wąski korytarz do sypialni rodziców i gabinetu taty. Zszedłem zaledwie 2 stopnie i poczułem na gołych stopach zimny podmuch. Wychyliłem się nad balustradę. Tylne drzwi były otwarte. W jednej sekundzie wszystko ułożyło się w całość. Ktoś wszedł do środka. Strach ścisnął mnie jak obręcz. Rozejrzałem się po parterze. Z mojego miejsca widziałem fragment salonu i kawałek kuchni. Nikogo. Wyciągnąłem telefon, żeby zadzwonić na policję. To był odruch, może i głupi w takiej sytuacji, ale zrobiłem to bez namysłu. Ekran dopiero co się odblokował, kiedy zza rogu wysunął się mężczyzna. Mimo ciemności widziałem go wyraźnie. W ręce trzymał sportową torbę, twarz zasłaniała mu kominiarka. Zadrżałem, jakby ktoś przyłożył mi do karku prąd. Telefon wypadł mi z dłoni. Odwróciłem się, żeby wpaść do swojego pokoju. I wtedy z gabinetu taty wyszedł drugi. To był ten moment. Walcz albo uciekaj. Wybrałem to drugie. Wbiegłem do pokoju, przekręciłem zamek. Zaparłem się całym ciężarem o drzwi, gotów na pierwszy cios. Nie nadszedł. Zamiast tego poczułem, że po drugiej stronie ktoś po prostu stoi, jakby blokował wyjście. Nacisnąłem klamkę, sprężysty opór, tak, trzymał ją albo czymś podparł. Po chwili dotarł do mnie inny dźwięk, szybkie metodyczne szuranie i stuk. Otwierane szuflady w pokoju obok. Chciałem krzyknąć, że policja już jedzie, ale świadomość, że napastnik stoi dosłownie kilka centymetrów ode mnie, sprawiła, że głos utknął mi w gardle. Zostało mi tylko trzymać drzwi i modlić się, choć nie jestem osobą wierzącą. Najdłuższa krótka chwila mojego życia. Nagle. Ciężkie, pospieszne kroki na schodach. Potem przez uchylone okno dobiegł mnie tupot w ogrodzie. Podbiegłem do parapetu. Dziwne, lampka z tyłu domu się nie zapaliła, nie widziałem ich, ale słyszałem, jak forsują ogrodzenie i biegną w stronę lasu. Wyglądało na to, że uciekli. Ostrożnie odsunąłem się od drzwi i przekręciłem zamek. Wyszedłem na korytarz, włączyłem światło. Po telefonie ani śladu. Pobiegłem do sąsiada. Na szczęście mimo późnej pory otworzył. Zadzwoniliśmy razem na policję i do rodziców. Do domu wróciłem dopiero z eskortą funkcjonariuszy. Jeden z nich, spisując moje zeznania, stwierdził, że włamywacze prawdopodobnie obserwowali dom od jakiegoś czasu i skorzystali z nieobecności rodziców. Zginęło sporo rzeczy, głównie elektronika. Ta noc nauczyła mnie, żeby częściej ufać instynktowi, a na koniec mała rada ode mnie. Jeśli wydaje ci się, że kogoś widziałeś, najpewniej rzeczywiście tak było.